Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do.
Witam wszystkich z tej strony Tula, witam was Dead by Daylight. Dziś ze mną Eryczek.
Cześć wszystkim!
Tak jak już wam mówiłam u Przemka na odcinku, z Przemkiem na odcinku, może tak? Chłopaki się podzielili, więc jeden meczek był z Przemkiem, jeden teraz z Eryczkiem, więc zobaczymy, jak nam pójdzie. Słuchajcie, ja wam coś muszę powiedzieć, bo jestem zbulwersowana po prostu. Ja już tutaj Erykowi truję. Zagraliśmy meczek rozgrzewkowy. Znowu nagrywamy od rana, więc jesteśmy zachrypnięci oboje, tak jak ostatnio.
Tak, jeszcze nie wstaliśmy. <laughs>
Słuchajcie, gramy rozgrzewkowy meczek, nie? I był ten, jak on się nazywa tak normalnie? Bo jak krzyk, no krzyk, Ghostface, nie?
Krzyk, Ghostface.
Słuchajcie. Mapa ta od Stranger Things. No i gonię się z nim pół meczu. Powiedz, Eryk, no pół meczu się z nim goniłam, bo jest bardzo słaby, słuchajcie, chyba 20 rangę miał, nie?
No tak było, tak było. No, jeszcze na konsoli.
Tak, i wyobraźcie sobie, że ja biegnę tam do góry, jak są te takie barierki, i Mia kucnęła przede mną i mnie zabloczyła i on mnie zabił przy niej, padłam jej pod nogi i to był raz. Drugi raz, słuchajcie, <laughs> biegnę i już był szeroki korytarz i Nia i Jake oboje, słuchajcie, kucnęli poziomo na tym korytarzu i mnie zabloczyli. <laughs> Czy wy sobie to wyobrażacie? Ja pierwszy raz coś takiego widziałam w grze. No bloczyli mnie, <laughs> gdzie się nie chciałam ruszyć, to kucali, rozumiecie, przede mną i on mnie zabijał. No jestem zbulwersowana po prostu.
No, takie chamstwo po prostu robili. Widać, że trollowali ogólnie, że grali po to, żeby trollować wszystkich w grze, bo w ogóle genów nie robili, tylko ja wszystkie praktycznie, bo Gosia się biedna ganiała, a ja robiłem geny.
No. No.
<laughs>
Ja mówię, dobrze, że ja nie nagrywam tego meczu, bo słuchajcie, przekleństwa tam szły po prostu.
<chuckles>
<laughs> Biedny Eryk się nasłuchał.
No ale tak, no tak czasem niektórzy robią tak po chamie właśnie, że zaczynają trollować i zresztą oni chyba byli z Twitcha, z tego co widziałem, więc na pewno o to niestety chodziło.
O, już ktoś jest ten. <clears throat> No.
Chociaż takie zachowanie powinno być karane, no bo sorry, no.
Oczywiście, że tak. Kurde, mogła mi zgłosić, ty.
No.
No nie? No przecież to było 3 killerów, słuchajcie, na mnie. <laughs> No ja pierdzielę.
<chuckles> O Jezu, jak się przestraszyłem, Boże. <chuckles> Mówię O, to chyba strzelający.
Coś idzie. Gdzie on jest? Hej, schowaj się, bo ty jesteś, kurczę, kolorowa.
Nie wiem, chyba. O, to jest ten, garbaty.
Co ty gadasz?
Zaraza.
O Jezus, ja go odkąd wyszedł nie widziałam.
Ja tylko raz go widziałem w tych normalnych meczyczkach.
A, tam jest, widzę go, widzę go.
No, ciekawe.
Goni, goni Nancy. Uciekam. Spitalam, no po prostu i mówię wam, od razu na świeżo mówię, dobra, jak ja nagrywam, bo ja muszę wam to przecież opowiedzieć, co to się wydarzyło, no przecież jestem jeszcze tak w emocjach właśnie jestem, słuchajcie, i no ja ale słuchajcie, tyle lat gram, no już chyba 3 lata, nie?
Póki w emocjach. <laughs> <chuckles>
I pierwszy raz coś takiego mnie spotkało, żeby mi bloczyli surwy na każdym kroku, nie? Bo czasami to ten, ale no tu, wiesz, wiecie, ta jedna, no to dobra, bo jest jakaś zryta i po prostu się bawi.
<laughs>
Ale później oboje, <laughs> jak ja zobaczyłam na tym korytarzu, jeden koło drugiego, no mówię nie, po prostu, no nie. No masakra, mówię wam.
No.
A to był 20 ranga i to był wygrany mecz w ogóle, nie?
No dałoby totalnie radę. Ja na szczęście... O Jezu Boże, przecież...
Kurde, aż normalnie nic nie zobaczyłam przy tym wybuchu, nie?
<chuckles>
On tu przy...
No. Gościa stwierdziła, że na dopingu lepiej jej pójdzie, więc nagrywa pierwsza.
Tak, tak.
<chuckles> Idzie tu. Za moimi plecami jest.
Idzie, uciekaj. O, o, ja lecę po tamtą.
Serio?
Nie ściągaj się! Mam nadzieję, że ty fejkujesz.
Dobra, biegnę po nią.
Ja lecę, ja lecę. Leć po tamtego od razu.
O.
Dobra, ona fejkuje.
O, dobra. Nafejkuję. <chuckles>
<laughs> Już myślałam.
Ona po prostu utrzymuje twój doping. <chuckles>
Chyba. Czekaj, nie, bo, znaczy Nancy, bo tu trzeba zrobić tego gena.
Dobra, gdzie on polezie?
Chyba tu do nas.
Polazł do was, słuchajcie. Od razu biegnie do was.
Widzę, widzę go tam.
Ja ściągam Meg.
Noż nie wierzę! <laughs> Słuchajcie. Oj, tu jest jakiś ten.
A ta się ściąga, Raszla.
Tu jest jakiś heks. Co to jest? Ja to zrobię, ale nie wiem, co to jest.
Czy nie chcę ci nic mówić, ale chyba...
Jest ruina?
Wiesz co? Zaraz ci powiem.
Nie, chyba nie.
Nie, nie ma ruiny.
Jak to będzie ten? No.
Nawiedzona ziemia?
No.
Nie, chyba...
Nie wiem, coś zrobiłam.
Mógł być pożeracz.
Uuu. No słuchajcie, tu też jakiś dziwny mecz się robi już, nie?
Albo jakiś jego heks.
Już mi się nie podoba. Już mi się nie podoba.
No właśnie dziwne, ta uciekała przede mną i nie chciała dać się Aaa, to przyszedł!
<laughs> Aha. Chodź tu, Nancy. Ale w ogóle no przecież bym poszli do tego gena, przecież ja słyszę, że obił o drzewo przy mnie, a ona została i ją powalił.
Dobra.
Chodź tu, Nancy.
O Jezu, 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 Jezu.
Chodź, wyleczę cię. No chodź, cię wyleczę.
Oh my god.
Laska. Nie, Eryk, no ona ucieka ode mnie.
No właśnie, też jest krzywy, też jest krzywy mecz.
Słuchajcie, nie da rady, no nie da rady. <laughs> Słuchajcie tutaj.
Dobra.
Co się z tymi surwami dzieje? Niech mi ktoś to wytłumaczy. A byli konsolowcy?
O.
Ty, bo nawet nie zwróciłam uwagi w tych emocjach. <laughs> A!
Wiesz, chyba jeden jest. Mi się udało mu uciec ogólnikowo.
Ja nie umiem jeszcze na niego grać.
Znaczy generalnie to jest, trzeba uciekać w jakieś strony, byleby nie na wprost siebie, bo on się później zgubi, jak się poobija za bardzo.
Kurde, zrzuciłam paletę, bo ja, słuchajcie, ja nie umiem jeszcze na niego grać, bo ja w sumie od PTB to ja chyba na niego nie grałam w normalnym meczu.
Tutaj widzę, jest jakiś gen, to go zrobię.
Ja to biegam od gena do...
Dobra, chyba on tu idzie do mnie. O, o. O, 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 dobra.
Nie, on biegnie za mną dalej.
A, no okej. To robię gena.
Noż ja pierdzielę.
<laughs>
Nie da się tu.
Jakoś zawsze się na ciebie uwezmą.
No ciągle, słuchajcie, ja już nie mam siły. Ostatnio, ale to naprawdę pół meczu się goniłam z tamtymi, co mnie <laughs> blokowali.
O nie, przyjazd do mnie, Gosia!
A, i mówię wam, że już się zmęczyłam.
O Jezu!
Mówię, ja już nie chcę. Mówię, że mi się nie chce po prostu. A później mnie zabili, no. I tyle. A widzę go tam. Koło szopy biegnie. Czy on mnie widzi? On ciebie goni, tak?
Tak, mnie goni niestety. I zaraz będzie dziób.
OMG.
Boże, jak wyskoczył te...
Nie trafił! <laughs> Widziałam to, widziałam to!
Boże! Ja pierdzielę.
No w końcu... Ej, tu są geny ponapoczynane. Czekajcie, gdzie był tamten gen tu? A no zobaczcie, jak ona w takim lesie pięknie wygląda.
O Jezu! Boże, jak on mi rozwalił paletę przede mną.
Nie umie trafić, widziałam. <laughs> Dobra, kończymy genika.
No, A! Oj, czemu mi nie wszedł ten Kurde, ja nie wiem, coś te Emi nawala.
O, o. Nie wiem, Eryczku.
Albo miałem... A.
A nie miałeś tego? No, wyczerpania?
Nie, nie. Nie, nie.
A to nie działa na tym? Ja nie wiem, bo ja z tym nigdy nie gram, więc ja nie wiem, jak to działa.
Nie miałem właśnie.
Uuu. Nancy, no patrz, leci po ciebie twardo. No dobra, niech leci, no co. Mam chociaż nadzieję, że cię ściągnie. Tutaj jest piwnia.
No, on biegnie za nią, nie?
No. Na wszelki wypadek tutaj przyjdę.
Mnie chyba sfarmi tak chamsko. No jak chamsko mnie sfarmiła, co za hamuwa!
A ma chociaż Borroweda? Dobra, podstawia się. Ma Borroweda?
Nie. Ale spoko, polas za nią.
No to dobrze. Kurde, te geny... Aha. Bo mi się wydaje, że on ją tu powiesi.
Dobra, idę się gdzieś uleczyć w lepszym miejscu.
Powiesi ją tu? Tak. Mam nadzieję, że mnie nie widział. Kopnął sobie gena.
Kurde, a dwa dopiero są zrobione, ja pierdzielę.
No strasznie, powiem ci.
A tamto cały czas biega chora, no to jest jakiś hit.
Oni w ogóle się nie chcą też leczyć. Ja nie wiem, co tu się dzieje.
Dobra, ale widzę, że on tam pobiegł. Nie wiem, czemu go widziałem przez chwilę. To było dziwne.
Czy on idzie do mnie? Idzie do mnie.
No on pobiegł tam gdzieś w tamtą stronę.
A, nie ma.
Dobra, jeszcze dwa geni...
A! <laughs> Nie umiem trafić, słuchaj. No, co ty?
No on też może na konsoli grać, albo po prostu jeszcze nie ogarnia tego.
O nie! Teraz już by trafił. Kurde, nic tu nie widzę za tych kamieni, słuchajcie, spitalam stąd.
Dobra.
Chociaż to będzie złe.
Biegnij, biegnij, ja robię gena, jestem przy połówce już.
Mam nadzieję, że nie przyjdzie do mnie Raszpel 1.
No! Patrz, no paleta! No pod paletą jestem, no nie zadziałał mi ten, spacja. Albo było, wiecie, jakiś tam ping.
Znaczy delikatne lagi są, mam wrażenie, bo ja też właśnie wcisnąłem, już miał być wytrzymały, jednak leżałem.
No, też tak mi się wydaje. No nie może piwnie. Nie, dobra, już uciekaj. Ej, ale czemu mnie nie zaniósł do piwni?
Nie, do piwnicy nie uniesie.
Przecież to miał piwnię po drodze.
Może nie widział.
Jak nie widział, jak stał przed wejściem do szopy.
<laughs> Wszystko może się zdarzyć. A, przylazł do mnie!
Idzie do ciebie, no. A tamta biega ranna. Nie wiem, słuchajcie, co tu się dzieje i oni mnie nie zdejmą, to jest najlepsze, nie?
Kurde, on mnie znalazł, nie? Dobra, ale go zgubiłem.
No co oni robią tam, zobaczcie.
Nie, jednak go nie zgubiłem.
No oni... Nie, Eryk, oni mnie nie zdejmą, ty sobie to wyobrażasz? Oni gena robią.
Ach! Dobra, mam borołka, może się uda.
Nie, leczą się. Ja nie wiem, Eryk, to jest nieporozumienie, słuchajcie. Dzisiaj nie jest dobry ten dzień na mecz.
Dawaj!
Podstawię się... Dobra.
Ach, ja też nie wytrzymałem go, ale dobra. Idę ich sprzedać w takim układzie.
Idź. On idzie za mną.
Chodź tutaj. Oni są tu. Nie. Gonicie?
Nie.
A, no to dobrze.
Chyba nie.
Nie, nie gonicie, bo jest przy mnie.
Dobra. Idź tam do nich, bo oni są nienormalni.
Kurde, chyba prosto na niego lecę.
Słuchajcie, ja nie wiem, co się dzieje w tych meczach.
Dobra. Oh my god, ja też nie ogarniam, szczerze powiedziawszy.
No dzisiaj to już porażka w ogóle. Fuck!
Nie. O, Nancy, ulecz mnie. Dobra, w miarę się ogarnęli, uleczyli się i coś tam robią. No nie mów, że cię znalazł.
No znalazł mnie, ale jakby... Nie wiem, co tu się podziało. No ja się leczyłam, walnął koło mnie centralnie w drzewo i nie wiem, co się z nim stało.
Zgubił? <laughs> Poszedł.
<laughs> Zniknął. <laughs> Walnął w drzewo i zniknął, no. Po prostu.
Dobra, ten trzeba naprawić gen. On tam kogoś goni. Boże, znowu od połowy naprawiam tego samego gena.
Koło szopy, koło szopy.
Ile można tego samego gena tak naprawiać?
Biega tam, jak taka świnia. <laughs> Kurde, dzika ryczy.
Jezu, on jest okropny, on ma tą gębę taką rozwaloną i tak mu cieknie.
Aha.
Bleee.
No.
O, Nancy ze mną naprawia, to zaraz naprawimy geniczka.
Ja ją podnieść, może zdążę.
Kurde. Szybciej! Dobra. Udało się w ostatniej chwili.
Szybko, szybko.
I poszedł chyba za Nancy. Nie, do was pobiegł.
Udało się! Nie, nie udało się!
Nie.
Fucking shit! Co tu się podziało? No przecież ją miałam uleczoną! No nie wierzę, no nie wierzę. Eryk, no myślałam, że ją podniosłam. Dosłownie piksela musiało braknąć.
No. Kurde.
Ale spoko.
Mam Broeda.
Tylko nie leż!
Leżę.
Goza!
Trudno. <laughs> Tak będzie, tak jest jakiś, słuchajcie, ja nie wiem.
Ja naprawiam gena tuż obok, jak was wiesza, nie?
Dziwny. Serio jest dziwny.
Widzę, że tam dobrze się bawicie.
Tak.
No ta przyszła do mnie z nim, ja pierdzielę, typiara.
<laughs> No tutaj też, słuchajcie, no ja nie wiem, co się z tymi randomami dzieje, no naprawdę.
Dobra. Mam borołka, idę cię ściągać. Mam nadzieję, że nie poleci za mną.
Dobrze. Ej, ale dlaczego ja jej nie podniosłam? No przecież kuźwa, tam musiał piksel braknąć, serio.
Dobra, chodź, od razu wyleczymy. Dobra, nie uciekaj jednak, bo ta przyszła z nim, nie?
No nie wierzę. No i zobaczcie, no tu się nie da ostatnio grać. On idzie za mną.
Nie, spoko, ma mnie.
No dobra. Ja pierdzielę. Ej, no takie emocje od rana, no ja się jeszcze nie obudziłam dobrze.
Spadli. Ja też nie. I w ogóle jakoś nie potrafię wyczuć wytrzymałego dzisiaj, naprawdę. Znowu z niego nie skorzystałem.
O, a ty zawsze przecież tak umiałeś dobrze w niego.
No właśnie nie wiem, chyba się jeszcze nie obudziłem, trzeba będzie zaraz kawę sobie strzelić jeszcze jedną.
Ja już... What? Co tu się dzieje? A patrzcie teraz tego surwa, nie? Wisi Eryk tam daleko, tutaj powiesił tego, a ona leci w zupełnie drugą stronę. <laughs> What the fuck?
No ona tak generalnie biegnie trochę slalomem, jakby nie wiedziała, gdzie ma biec. Jakby dopiero, wiesz, orientację łapała.
Nie wiem, co tu się dzieje. Nie wiem, co tu się dzieje, słuchajcie.
Dobra.
A teraz przyleciała za mną. No to chodź, laska, uleczymy go.
On tu chyba przylezie, wiesz. I to tak totalnie, trzeba uciekać.
Dobra, leć. Ej, ona biega, a tamta już zginęła.
Kurde. O. Leci za nami, ja pierdziu.
Za tobą.
Łach, dobra, udało się.
Kurde, no. Gdzie jest jakiś gen?
Och mein Gott. Udało mi się uciec.
Dobrze, tu jest zrobiony.
Co, gen był tam, gdzie wisieliście, musisz w prawo teraz.
To tu jęczy, chodź. Chodź!
Tu jest, tu! Tu, tu, tu. A dobra, chodź. No już w miarę uleczony byłem.
Ojej, ale on jest dopiero zaczęty.
No, ona już też pada generalnie, nie?
Aha.
Bo mi się wydaje, że ona już dwa razy wisiała.
Jeszcze piwnie. No. Eryk, on tu przyjdzie, chodź.
Dobra, kurde, trzeba... Jeden został, ja pierdziu.
No. Co teraz, co teraz, kurde?
Gdzie jesteś?
No jestem tu za kamieniem, bo się zastanawiam.
Ja szukam
<laughs> Idzie, idzie. Szuka nas.
jakiegoś innego gena w razie co.
Jest koło tego gena, słuchaj.
Bo wiesz, on był często tam naprawiany, więc będzie przy nim łaził. Ja idę zlustrować, czy jest gdzieś jeszcze jakiś gen ukryty, do którego mu się nie będzie chciało łazić.
Albo naprawiać po prostu oddzielnie dwa geny, on wtedy będzie musiał latać pomiędzy nami.
Nie, dobra, on tu będzie wracał do tego gena.
No na 100 pro właśnie. Pytanie, gdzie są inne, nie? Dobra, mam. Tam jest za szopą, niestety bardzo blisko.
Ja się tu może gdzieś przebiegnę, czekaj. Nigdzie nie ma, nie? Tu zrobione. Ej, no to one są tak blisko niestety.
Dobra. No one są chyba w takim trójkącie bermudzkim, ale robię za szopą jednego gena. Nie wiem, mam nadzieję, że tutaj nie przyjdzie.
Tu jest jakieś.
I gdy do... O, hello.
O!
I tu jest paleta w razie co.
Gdzie? A tu.
Tam, za tobą.
Kurde, słuchajcie, no. Dostaliśmy...
Idzie tu, nie?
Nie mam sprinta.
Trzeba na spokojnie. Dobra. Rób, rób, on mnie goni w razie co.
Dobra.
Ach. O nie, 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 nie. Ach, dobra.
Kurde, no tu połowy jeszcze nawet Eryk nie ma. Wytrzymaj.
No wiem. Szukaj tej klapy. Kurde. Ach.
Ale ty giniesz? Nie jeszcze.
Wiesz co? Chyba tak. Nie wiem, czy już dwa razy nie wisiał.
Co ty?
Chociaż nie, chyba raz. Nie, ginę. Widzisz?
Fuck. Ja stąd muszę iść.
Klapa, klapa!
Aha, wpadłam na niego, nie?
O nie.
A tam była jednak!
Klapa była?
No koło szopy była.
O nie. I zamknął ją.
No i nic już nie zrobię, słuchajcie, no bo co? Nie otworzę bramy, nie ma opcji nawet.
To już tylko uciekanko, nie?
Nie.
Pozostało.
To co, chwilkę sobie pobiegamy, ale to <laughs> chwilkę.
Taki tam spacerek.
Tak, Kate trochę potrenuje.
Z zabójcą. A! O Boże, jak się przestraszyłem.
Koniec. <laughs> Jeszcze się zahaczyłam o kamień w ogóle. No niestety, słuchajcie, ale ten mecz też był jakiś dziwny. W ogóle ja nie wiem, te surwy są jakieś... Co on robi? Te surwy są jakieś nieogarnięte, wiecie? Nie to, żebym ja była ogarnięta, ale...
No.
Oni to już wybitnie, no. Ale mówię wam, dobrze, że nie nagrywałam tego poprzedniego, bo po prostu tam co się działo... Nieporozumienie.
Dzisiaj jakieś nam się toksyczne surwy trafiają.
Ej, no naprawdę!
Nie chcą się leczyć, jakieś takie dziwne.
Nie robią genów w ogóle.
Ale może to są początkujący, nie? Bo nie wiem, naprawdę jakieś słabe rangi nam się trafiają.
No ja nie wiem, co tutaj się dzieje.
Zaraz
Może też dlatego, że to jest kurczę rano, no nie wiem sam.
Ej, nie, no dobre mieli. No jedna miała 17, to jestem w stanie zrozumieć. Druga miała tą.
A on miał 10. A on miał urazę jeszcze Nemezis.
Ale nawet samoopieki nie mieli, ja pierdzielę.
Co?
Samoopieki nawet nie mieli.
No wiesz, najwidoczniej tak dobrze grają, że nie potrzebują samoopieki.
No.
<laughs>
A on miał właśnie pożeracza, więc pożeracza zrobiłaś.
A no tak, faktycznie. Ej, dobrze, że zrobiłam. No nic, moi drodzy, no nie poszło, ale powiem wam, że dzisiaj ten dzień to jest jakiś, kurde, pechowy.
No.
Zobaczymy, jak to pójdzie u Eryka, bo teraz idziemy nagrywać do Eryka. Także zajrzyjcie też do niego.
No, zobaczymy, jak to wyjdzie.
<laughs> Tak.
<chuckles>
Także był ze mną Eryczek.
Byłem, cześć!
Do usłyszenia, pa pa.